Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w grze Far Cry 4. I zanim przejdziemy do odcinka, tutaj mam wam do zaprezentowania wymaksowane olstro na broń. Ostatnio poza odcinkami sobie trochę farmiłem skór zwierząt i akurat mi się udało olstro na broń wyfarmić. Pamiętam, że miałem problem chyba z skórą miodożera, bo jakoś nie mogłem na mapie znaleźć żadnych ich żerowisk i chyba tyle, bo też próbowałem tutaj nosorożce indyjskie zabijać, ale uznałem, że to jest mało opłacalne, bo jednak trzeba dużo amunicji wydać, żeby po prostu je pozabijać i poza tym dostajemy tylko jedną skórę, bo z łuku nie udaje mi się ich zabijać, bo mają za dużo HP. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o same upgrade'y i nowości. Mamy tutaj misję kolejną fabularną, więc weźmiemy sobie szybką podróż do tamtego miejsca. Jeżeli chodzi o nasze bronie, to właśnie mamy teraz możliwość posiadania czterech broni, czyli mamy trzy bronie główne, nazwijmy to tak, takie ciężkie, i jedną broń taką boczną, taki pomniejszy pistolet. Jeżeli chodzi o moje tutaj ekwipunek, to raczej tutaj nic nie ma, ale tutaj możemy już uzupełnić amunicji nie możemy, mamy wszystko. Tutaj raczej skóry też nie będziemy sprzedawać. Jeżeli chodzi o nasze bronie, to mamy daj na to tutaj właśnie mam tutaj łuk. Łuk dokupiony. To jest chyba łuk refleksyjny, który ma celownik, więc nam się na pewno przyda. Tutaj mamy jakiś tam pistolecik, broń boczną, zawsze może się przydać. Mamy strzelbę i też mamy normalny karabin. Do karabinu i do strzelby nie możemy żadnych upgrade'ów dokupowywać, tylko do tego właśnie, że łuku. Powiem, że łuk się na pewno nam przyda, jeżeli chodzi o robienie misji po cichu, czemu by nie. I co, zaczynamy sobie tutaj jakąś misję fabularną. Ciekawe, co tutaj będzie. I chyba zapowiada się nam jakaś cutscenka, jak wchodzimy do pokoju jakiegoś. Raczej tak, jakaś kłótnia już jest słyszalna.
I would not want to walk in there right now.
What are they arguing about?
Pagan Min soldiers are about to attack one of our camps. Amita thinks our priority should be the information the fighters have gathered. Sabal thinks saving our people is more important.
How long have they been at it?
Long enough. The argument never changes and their positions never move. Look, I don't want to bother you, but you're Ajay Ghale, right? Thank you for helping us. Everyone here appreciates it.
I owe Golden Path for rescuing me, but honestly, I'm just here to scatter my mother's ashes.
Perhaps. But now you see what Pagan has done to this country. You are the son of Mohan Ghale. Like it or not, your duty is Kyrat. And your choices will carry weight. We need someone to break the stalemate between Amita and Sabal. Keep that in mind when you're in there.
I wychodzi na to, że będziemy mieć chyba jakiś wybór.
This is about lives. If we don't act, people will die.
This is about war. We need that intel.
We're talking about soldiers we can use. Remember what you said about Darpan?
And if I had a choice between Darpan and the intelligence, I choose the intel.
Tak jak już wcześniej mówiłem, mamy tutaj jakiś wybór odnośnie ścieżki, jaką będziemy sobie podążać, jeżeli chodzi o samą grę. Wybór, tak. Misje serii Równowaga Sił mają przełomowe znaczenie dla Złotego Szlaku. No tutaj to jest wiadome. Zdecyduj się, kogo poprzeć. Twój wybór wiąże się z rozegraniem całej innej misji. Nowych celów na mapie. No to było też oczywiście, że wiadome. I mamy dwa wskaźniki. Amunicji mamy full, więc co będziemy się tutaj oszczędzać. Najpierw poszedłbym może do Sabala, bo jednak Sabal mi się wydaje być bardziej rozgarniętym typem, poza tym dobrze nas przyjął na początek w przeciwieństwie do Amity, chociaż Amita w końcu przełamała ten swój strach od nowych, albo od swoich uprzedzeń i właśnie z nami zaczęła się zaprzyjaźniać powoli. Najpierw sobie zobaczmy tutaj tego Sabala, co ma nam do powiedzenia, potem Amitę i zdecydujemy.
How can I help?
One of our camps is about to get overrun. Don't know when, but it could get messy. I need to send them all the support I can. So if you want to help, get over there, brother.
Czyli niech to naparzanka będzie u Sabala, z tego wychodzi. Jeszcze zobaczymy misja z równowagi sił. Czy mam tutaj coś ochronić? Przeniesienie misji oznacza zrzucenie misji Amity. Na razie sobie jeszcze zobaczmy tutaj tą Amitę, co ma nam ciekawego do powiedzenia.
Amita, I can get you that intel.
Okay. We've been hearing of a major attack for a while, and then Banapur was hit, but it doesn't feel right. I think something big is coming, and the intel could confirm that. But we haven't heard from the camp since the attack, so watch yourself. Okay?
Czyli tutaj musielibyśmy się chyba włamać do jakiegoś obozu i te dane wywalczyć. Dane wywiadowcze to odzyskanie... Nie no, raczej mi się wydaje, że misja u Sabala jest bardziej ciekawsza, jeżeli chodzi o sam... Kurde, jakby to powiedzieć? O sam styl, w jakim będzie wykonana, na pewno będzie nieco naparzanka. I gdzie mamy tutaj dotrzeć? O kurde, dość daleko, więc my robimy krótkie cięcie i widzimy się już tam na miejscu, jak już będę. Dobra, jestem już praktycznie na miejscu. Jedno, co mnie spotkało podczas podróży, to właśnie to, że spotkałem panterę mglistą wreszcie i będziemy mogli sobie ulepszyć torbę na amunicję bądź kołczan. Wydaje mi się, że torba na amunicję będzie lepszym pomysłem. No i co? I zobaczmy, co tutaj nas czeka. Oczywiście mamy tutaj nasz cichy łuk. Zaraz sobie weźmiemy Rebeliantom, dobra, no to podejdźmy sam sobie trochę bliżej. Mamy tutaj miksturki, miksturę łowiecką, miksturę przeżycie na mniejsze obrażenia, a łowiecka, żebyśmy mieli podświetlone wszystkie cele. Z tego co tutaj rozumiem, mamy coś chyba mieć, chyba musimy coś bronić, więc będzie niezła jadka. Lekki problem miałem z dotarciem tutaj, bo niestety mieliśmy taki fajny samolocik, ale on tutaj nie miał sygnału, bo mam oczywiście mapę zasłoniętą. Mogłem tą strażnicę po drodze wyzwolić, ale jakoś tutaj już sobie przeszedłem. Raczej poza odcinkami będę sobie tę strażnicę wyzwalał. I może zmieńmy sobie z łuku na karabin, będzie według mnie znacznie lepiej. I mamy tutaj naszą kolejną misję.
Ajay, so glad to see you. We're ready for the bastards. So grab mines or get behind the turret. Let's hurt them.
O kurde, mamy tutaj jakichś łowców. Potrafią zahipnotyzować drapieżniki, o kurde, to będzie niezłe. Przygotuj się, dobra, mamy tutaj miny, dajmy na to jedną tutaj.
Remember, they can come from any direction.
Dobra, dajmy na to sobie jeszcze ją gdzieś tam z tyłu. Powinno być spoko. I dajmy na to jeszcze jedną tam bardziej z przodu.
Move quickly, they'll be here.
Dobra, mi się wydaje, że będą raczej od tej strony podchodzi, więc sobie weźmy. Pod dziewiątką mamy detonator, dobra. Weźmy sobie tutaj wszystko, całą amunicję. LKM pięknie, bełty nam się na pewno przydadzą.
Be ready for anything.
Więc tak, mamy tutaj pistolet, strzelbę i nasz łuk. Łuk raczej będzie useless, jeżeli chodzi o szybkie zabijanie, ale zobaczymy zaraz. Możemy chyba wejść na jakąś... Tak, możemy wejść na... Wejść trochę wyżej. O, i weźmy sobie miksturę łowiecką, odpalmy, będzie na pewno nam łatwiej. Dobra, i już mamy tych łowców. Pięknie tutaj sobie na razie radzimy. Dobra, tam są, od lewej. W zasadzie nie będę tutaj oszczędzał amunicji, bo dość dużo jej tutaj mamy. O kurde, dostaliśmy nieco obrażenia. Wyleczymy się. Dobra, i walczymy dalej sobie z tymi łowcami. Kurde, trochę taki lekko, mało, mało celny jest ten karabin jednak. Szkoda, że nie mamy żadnego innego odblokowanego, to byłoby fajna opcja. Ale tam u góry jest jeden. Przeżył dalej, kurde, dużo HP nawet mają. Ale weźmy sobie na razie może łuk, będzie lepszym pomysłem według mnie. Dobra, pięknie trafiony. I gdzie jest jeszcze reszta? Żołnierze od zachodu, dobra. Dobra, gdzie oni tutaj idą? Weźmy sobie jeszcze kolejną miksturę, mamy jej dość dużo.
It's a miracle.
A, dobra, tam od góry są. Dobra, dostał heada. Kolejny. Aj, nie trafiłem, dobra. I chciałbym swoich trafić, to byłby niezły przypał trochę.
Dostał strzała, kolejny. O kurde, dobry unik zrobił. Dobra, kolejny pada. Mikstura zaczyna nam się kończyć. Chciałbym tych zdjąć jakoś. Hedzik, łatwo. Kolejny. Kurde, jak fajny jest ten łuk, naprawdę. Szkoda, że go wcześniej nie kupowałem, a i tak było dość spoko. Dobra, tam są, tam jest kolejny. No kurde, mają podpalające strzały. W ogóle też my mamy podpalające strzały i wybuchające. Ale nie czuję jakiejś większej potrzeby na używanie ich. Jednak ci przeciwnicy nie są jacyś mega trudni do wyeliminowania.
Can't believe we just faced hunters and lived to tell the tale.
Oraz zdejmijmy sobie tą strzałę i na razie to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o tą miejscówkę.
Sabal, camp is safe.
Kurde, niepotrzebnie zużyłem tą miksturkę. Doszli do obozu alfa, dobra. Jedno co bym chciał zrobić, zbierzmy sobie amunicję. Mamy tutaj czerwoną roślinkę, czyli będziemy mogli sobie wytworzyć kolejne miksturki łowieckie. Mi się wydaje, że łowieckie są bardziej useful niżeli te przeżycia, bo jednak przeżycia mniej ich używam. Mamy tutaj jakiegoś wilka, może byśmy mogli go... Ora, może spróbujmy go zabić. O, tam u góry jeszcze jest jeden przeciwnik. O kurde, dużo ich tutaj jest. Dobra. Dostał w ogon. O kurde, nasz tutaj jest. Dostał. Dobra, i tam u góry są. Dobra, to będzie niezła misja, jeżeli o to chodzi. Pięknie headshot. Tam jest wilk jakiś. Na razie pójdźmy tędy. Dobra, tutaj jest jeden. Dostał w brzuch. Pięknie. Słyszę tutaj jakiegoś węża? Kurde, dziwna akcja się dzieje. O nie, wymieniliśmy łuk. Chciałem tylko go przeszukać. Mogę też niedługo będziemy mieć ulepszenie pozwalające na chyba zabijanie przeciwników wraz z przeszukiwaniem ich. To będzie mega fajna opcja według mnie. I też z upgrade'ów chciałbym sobie kupić kolejne miksturki, bo miksturki byłyby na pewno fajnym pomysłem. Mamy tutaj kolejne... A, tego wilka nie możemy, dobra. Lecimy do tego obozu alfa, który jest. Dostał w ogon. Pięknie, zabity. Zdejmijmy sobie strzałę i lećmy dalej do przodu, do tego obozu alfa. Ciekawe, co tam nas spotka. Mogę też przechadzając się do tej miejscówki, to też spotkałem... A, nosorożce, więc będzie polowane poza odcinkami. Ale jeszcze widzę dwóch na górze. A tutaj po bokach raczej nikogo nie ma, czyli możemy już jednego, a raczej dwóch łatwo zabić, mi się tak zdaje. Dobra, dostał, zabity, teraz kucamy. Dostał. Drapieżniki w pobliżu, to jest dobra opcja. Ale rzućmy tam. O nie, to jest granat, o kurczę, dobra. Pod czym to my mieliśmy? Nie, nie, nie. A, dobra, mamy tutaj mięso, ale teraz zmienimy sobie brońkę.
Kurde, pod którym było to mięso? A, dobra, pod ósemką. Dostał z łuku. Już tutaj słyszę niedźwiedzia, o kurde, ale będzie niezła akcja. Rzućmy tutaj mięso, niech będzie. I odpalmy sobie miksturę łowiecką i zobaczmy od razu, gdzie ten niedźwiedź się czai. O, tutaj był, dobra. Też pantera tutaj jest, dobra, zabijmy ją sobie. Ale tutaj jest kolejny. Dostał. I co? I gdzieś jeszcze są jacyś? Tak, tam na dole chyba. A nie, to jest niedźwiedź pokazuje. A, dobra, kolejny. Pojedynek snajperów, łatwiutko. Dobra, i chyba na tyle. Kurde, no mogłem tego niedźwiadka uwolnić. Ale teraz rąbałem tą misję, ale i tak nieźle nam poszło.
Sabal, it's done, but whatever Amita was looking for isn't here.
It doesn't matter, brother. You saved lives. I knew you had this. You're Mohan's blood, a real son of Kira.
Dobra, wiecie co? Zabiję sobie tego niedźwiedzia już przy okazji. Przynajmniej dostaniemy skórę. Ale nawet jakbym nie mógł nic sobie z niej wykształcić, to raczej byśmy mogli sobie ją sprzedać. Zawsze to jest jakaś dodatkowa ilość kratu. Kurde, nawet nie pamiętam, jak ta waluta się nazywała. Dobra, zabiliśmy. Trochę dużo strzałów poszło, ale raczej będziemy mogli sobie zaraz odnowić to wszystko. I musimy chyba tam, tak, musimy tam dojść do Sabala, ale najpierw sobie zrabujemy to wszystko, żeby nam się oczywiście wyszło na plus wszystko. Dobra, mamy tutaj tych wszystkich przeciwników. Tutaj nie było jakoś mega ciężko, ale też jakoś... Szczerze mogłem chyba wybrać tą misję dla mnie, te wykradnięcie danych byłoby chyba bardziej ciekawe, niżeli taka misja. Chociaż i tak spoko mi się wykonywało ją. Ale dostaliśmy przynajmniej strzałę i chyba będziemy mogli teraz sobie pójść po te skrzynki, bo te skrzynki są chyba... Dobra, tutaj są przy tej... Przy tym ołtarzyku? Czy jakby tego inaczej nie nazwać? A, tutaj, dobra jest. Bierzemy. Pięknie. Granaty. I co? O, hajsik. Dobra. I tutaj jest kolejna, ale tutaj mamy chyba apteczkę jakąś. Tak, dobra, apteka i też kolejna skrzynka. Pięknie. Dostaliśmy kilka tych rzeczy na sprzedanie. Ale przejdźmy tędy. I co? I robimy chyba tutaj cięcie i widzimy się znowu na miejscu. Dobra, jestem już prawie na miejscu. Po drodze spotkała mnie misja wydarzenie karmiczne. Wystarczyło tam zabić trzech ludzi i od razu misja zaliczona. To były raczej takie pomniejsze misje, więc nawet na to nie było co czasu tracić. Mamy tutaj Sabala. Odnówmy sobie tylko amunicję, bo i trochę... A nie, jednak nie zużyłem jej w ogóle. I porozmawiajmy z Sabalem. Ciekawe, co nam teraz powie. Może kolejna jakaś misja będzie, może ciekawsza nawet.
Sabal,
The champion returns. Defending that rebel camp saved a lot of lives.
you guys put me in a difficult position.
Amita would have let our people die, and for what? For intel that we may or may not have needed?
The right choice was obvious, brother. It's what your father would have done. That's the golden path. That's the direction we were going before Mohan died. That's why I stepped up. Because I knew your father, and I respected his vision.
And where does Amita fit into all this?
Look, I'll be the first to give her credit. But you don't need two heads. Not if you want to get work done. That's something your father taught me. You need to learn what drove him, what drives us. Go to the monastery.
I teraz mamy się udać do jakiegoś klasztoru. Ciekawe, co to będzie za... O kurde, zmisklikowałem miksturkę. Doszli do klasztoru Chalmala. Jest szybka podróż? Niestety nie ma, więc my robimy cięcie i widzimy się za sekundę. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Zbierzmy sobie tutaj tą czerwoną roślinkę. Po drodze spotkała mnie taka misja karmiczna kolejna i też zawaliłem sobie tutaj kolejną dzwonnicę. Jeżeli chodzi o nasze umiejętności, wykupiłem sobie teraz mikstura lecznicza, przywraca nam 4 paski życie, czyli mega OP jest ten nasz kontrol, czyli to nasze leczenie. I mamy tutaj klasztor Hal Yama. Ciekawe, co tutaj nas spotka. A musimy wejść do środka najwyraźniej i pewnie coś tam będzie. Jakaś kwestia dialogowa z kimś tam waszym na pewno, skoro to klasztor, to co tam innego nas powinno spotkać. Kurde, jak to fajnie wszystko tutaj wygląda w środku. Przypomina mi to taki, nie wiem, Inków?
Ah, the son of the great Mohan.
Chyba tak się nazywali ci, no ta taka pradawna cywilizacja.
Sabal tells me you're ready to learn what inspired your father. Banashur, god of gods, sang the world into existence. For that, we give him thanks. We thank the gods for giving us life. Please, take an offering basket.
I chyba musimy złożyć jakąś ofiarę tym bogom. Czy jak to się tam nazywa. Teraz mamy tutaj karmę i pewnie musimy jakieś tam uczynki porobić, żeby karma nam się spełniła, czy co tam innego.
A candle reminds us that growth only comes with a willingness to step beyond our usual boundaries.
Dobra, już mamy kolejne punkty karmy tutaj zaliczone. Ciekawe, co za nie będziemy mogli sobie kupować, czy co tam innego robić. Kolejne mamy tutaj jakieś świeczki do podpalenia. Za każdym razem coś innego. Ciekawe się zapowiada. Chociaż nie, no dalej efekt podpalania. O, już tam widzę z przodu jakiś element do chyba obrócenia, czy...
Is to be consumed by it. Add the powder.
I tutaj mamy dzwon do chyba zakręcenia.
And we collect it in the prayer.
Tak. Mega łatwiutko.
Purify ourselves from bad thoughts. Spin the wheel.
O, teraz musimy iść do tego typka, który nam to wszystko mówił. A, chyba za wcześnie położyliśmy tutaj ten kosz. Mi się tak zdaje. Chyba zbagowaliśmy misję, mi się tak... A chociaż nie, tutaj nas jakąś prowadzi.
Sabal speaks highly of you. He asked you be allowed to see this. Yalung, the great demon, resides in all people. He brings false promise and burns hope. The goat dies to keep Yalung asleep and sated.
Czy tutaj typowe składanie ofiar. W zasadzie nic tutaj nowego nas nie spotka, w końcu to jest Azja. Wierzenie w tych wszystkich bogów, w zasadzie składanie ofiar, to nawet spoko aspekt tutaj się wydaje. Ciekawie urządzona ta świątynia się wydaje tutaj.
We are a spiritual people. Your father understood, but more than that, he inspired others by his deeds. Think hard on what you see, Najee.
Chyba trochę za szybko zrobiliśmy tą misję, albo pomniejszą misję mi się tak zdaje, ale i tak nieźle nam tutaj wyszło to wszystko. I co, i mamy teraz wyjść, czy co? Chyba tak, mi się wydaje, że musimy już wyjść. Nie mamy żadnego wskaźnika, no i chyba to byłby koniec misji, mi się tak zdaje. Dość krótka misja. Chociaż tutaj zobaczmy mapkę, no mamy normalną mapkę. Dużo tych pytajników dość jest. Ciekawe, co to będą za miejscówki, chyba jakieś takie z ukrytym skarbem może. O, jednak nie! Broń klasztor. Przeżywałem coś takiego. Dobra, weźmy sobie tutaj tą miksturkę. Chociaż mamy mięso, możemy rzucić nim. Ciekawe, czy coś się stanie. Wróg podkłada... O kurde, bez ja już musimy... O cholipka, musimy teraz szybko biec. Podkłada bombę pod... Chociaż nie, mamy dużo czasu jeszcze, dużo czasu nawet mamy. O kurde, we wszystkich tych trzech ołtarzach podkładają chyba. Ora, na razie pójdźmy teraz do tej bomby. Ora, zmieńmy broń. No chodź tu z tym. Pyk. Jezu, jak pięknie sieka ten shotgun. Dobra, zajmijmy sobie teraz.
Tego. No i pięknie, wybronione. Chyba to będą broń klasztoru dalej, czyli to będzie pewnie na falę, mi się tak zdaje. Dobra, wytwórzmy sobie. Użyjmy sobie teraz tej miksturki. O kurde, ale uniknę tego strzału. Ola, ci chyba są z jakimiś bombami, mi się tak zdaje, przyczepionymi. Pięknie, zabity. Może wejdźmy tam na... O nie, jednak nie, dobra, nie będziemy wchodzić na te high ground, chciałem już powiedzieć, na szczyt tej świątyni. Mi się wydaje, że będzie lepiej tutaj być na dole, bo jednak mamy większy dostęp do dwóch aż tych świątyń, więc pięknie. Do tych dwóch ołtarzy, znaczy się, świątynię tutaj cały czas mamy. Dobra, zabijamy. Pomyliłem klawisze myszki znowu. O kurde, mamy tutaj jakiś nalot niezły. Dobra, zmieńmy sobie może nie na bomby. Dobra, na noże do rzucania będzie spoko chyba. O kurde, nieco tutaj atak się szykuje. Dobra, weźmy sobie miksturę przeżycia na mniejsze obrażenia. Może nam się oczywiście, że przydać. Fajna byłaby snajperka, mi się tak wydaje, tutaj w tej akurat misji. Mamy też tutaj tygryska, wilka do pomagania nam na pewno. Dobra, kolejny zabity. I jeszcze tutaj od prawej idą. Kurde, jaka fajna misja naprawdę. Nie zapowiadała się na taką interesującą, a tu jednak. Dobra, tam z przodu są. O kurde, bombę podłożyli. Dobra, szybko biegniemy. Zniszczyć ich tą bombę, a raczej podkładającego. Nieco tutaj już się jadka zaczyna. Dużo tutaj ich nawet się nazbierało. Przepłyńmy sobie szybko tą rzekę. Kurde, jak nas biją. Chyba jakaś bomba nam wybuchła, mi się tak zdaje. Dobra, uleczmy się szybko. O Jezus, jak nas biją. Dobra, dobrze jest mieć jednak to ulepszenie. Dobra, wywalone w nich. Szybko biegniemy po tą bombę. Teraz zaczyna się już druga bomba. Oraz zabijmy sobie tylko tego. Kurde, aż dwa strzały musimy oddać, żebym się już po jednym zesrał, tak szczerze. <laughs> Dobra, biegniemy dalej do przodu. Dobra, ważne, żeby odwrócić ich uwagę i teraz możemy tego zanożować. Pięknie. W rogu drzwi klasztoru, dobra, biegniemy szybko. Teraz wyjmijmy sobie nasz karabinek. Ciekawe, czy biegamy wolniej, dajmy na to z jakąś taką cięższą bronią typu karabin, jeżeli z pistoletem to byłoby na pewno ciekawe. Szkoda, że nie możemy tylko z tą naszą kosą biegać, to byłoby też fajna rzecz. Dobra, wetam, idź. Pod ołtarzem, dobra, czyli to są drzwi ołtarzu, a tamto pierwsze, co przed chwilą broniliśmy, to są drzwi ołtarza, a teraz biegniemy pod sam ołtarz. Ale w zasadzie możemy chyba z odległości go już tutaj wykończyć. Pięknie. I co? Broń klasztoru dalej, o kurde. W ogóle trochę useless użyliśmy w zasadzie to nasze leczenie, bo jednak wychylaliśmy tylko jeden pasek, a mogliśmy go zatrzymać, żeby 4 sobie wyleczyć. O, dobra, dostaliśmy punkt umiejętności. Jak tutaj wygląda sprawa? Dobra, mam tutaj jeszcze ulepszenie, przydałoby się tutaj wewnętrzna siła.
O kurde, jaki fajny upgrade, na pewno nam się przyda. Ale wejdźmy teraz tam kotwiczką tutaj. I co? No i kurde, fajna misja. Trochę krótkawa, ale jednak fajna, że na czas to była robiona, chociaż nie lubię takich misji strasznie. Bo jednak straszna presja wtedy jest wywierana i tutaj mamy...
You see, this is what happens when people abandon religion, Ajay. It could have been so much worse. Thank you.
Ajay Ghale, the man with the golden name.
Who is this?
Ajay, I'm hurt.
Dobra, karma. Bierzesz udział w wydarzeniach karmicznych, zwiększa poziom karmy, aby zdobyć ulepszenia w spływach do wynajęcia, to się na pewno nam przyda. Możliwe, że nawet na, jak to się nazywa, na polowaniach na zwierzęta, bo jednak przydałoby się te nosorożce. O kurde, zmniejszenie cen w sklepach, ale to będzie strasznie fajne ulepszenie na pewno.
You don't the voice of Radio Free Kyrat? This is Rabi Ray Rana. You don't recognize that?
Right, Robbie Ray Rana.
Just call me Rabi Ray, man.
Okay, Robbie Ray, what's this about?
Look, we need a face-to-face. I'm sending you my coordinates. Come find me, man.
I tutaj mam się z jakimś typkiem spotkać, ciekawie się zapowiada coraz bardziej ta fabuła. Ale w następnym odcinku raczej sobie pójdziemy do Longinusa, czyli do tego fajnego księdza, który ma fajne przykazania, czyli kule. Nagroda dużo rupi, tak, rupie to się nazywało. Jedno co zrobimy teraz się cofniemy i będziemy już sobie kończyć odcinek. Strasznie fajna misja akurat się zaczęła, jeżeli chodzi o obronienie tego klasztoru, fajnie to wszystko wyglądało.
I thought I'd never see you again.
I co? No i kończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Do następnego odcinka. Siemka!